Hej widzowie, witajcie w drugim Halloweenowym filmie, znaczy z My Movie. Dzisiaj stworzymy ten film, który wcześniej był. Kontynuujemy go, widzowie. Najpierw myślę, że napiszę part 2. Teraz damy tutaj ten pokój i stolik, pod którym będzie Bartek i Natalka, jak w poprzednim klipsie. I tego strasznego Sonika. Od tego. Dobra, to... A! Co to jest? Potwór kolejny, ale będzie to dobre. Ej, że on tutaj będzie to nie zaglądał. Ej, to będzie mega dobre. Ale to będzie XDDD. Dobra, to teraz damy Bartolini. I Natalkę, tylko muszę odnaleźć Natalkę i później ja tu z Motym wpadniemy ze snajperką. Teraz kolejny film, że musimy jakiś kar wziąć i że my tu z Matim tak jedziemy szybko. Nie kar 5. Co to jest niby? Jakaś snajperka. No, no. Że my tu tak jedziemy, ale to będzie mocne. Nie. Takim autem tutaj jedziemy tak. A Mati na górze będzie tańczył sobie. A dobra, nie, jednak Mati będzie jechał. A tutaj spotkamy brata Adama na drodze. I nagle tu tak wychodzę.
No bo ja już tu będę, ja tu już stanę, bo zobaczymy brata Adama przed drogą. O nie, to nie on, to nie. Bo ja mam dużo osób, które mają do niego podobne skiny, niestety. Więc trzeba wygooglować Mati. Jest jakiś trzech różnych skinów i no to jest brat Adama, bo on się nazywa Mati i on tutaj tak będzie. On tutaj tak będzie leżał obalony. Ale nie pod autem, tylko o tutaj. Jak tu do niego podejdę, to on teraz wstanie. I zacznie do mnie machać. I siema chłopie, siema chłopie, o siema, o siema, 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 śmiaj się, miłaj się, miał. I teraz ja do niego też zacznę machać. I gdzie teraz pomniejszymy, żeby tak iść. O nie, źle. A ta szymiłajka pójdzie z nami. Ta szymiłajka, szymiłaj, szymiłeo. I teraz my wszyscy będziemy tu siedzieć. I będę prowadził auto, o tak. I jedziemy wszyscy. W ten czas Natalka ucieka. I Bartek, Natalka i Bartek uciekają. Tylko że w inną stronę. Da, żeby na animację, że w tą stronę uciekają. No bo oni będą tak inaczej skierowani. A znaczy oni będą tak skierowani, bo dałoby trochę dziwnie i oni teraz tak uciekają. Ale skibidi sigma. Ale oni dobrze uciekają. A ten potwór ich prawie zjadł. Ja dalej nie wiem, co to jest, widzowie. Pomóżcie mi. I teraz ten potwór ich zacznie gonić. Jest taki dziwny, taki. Ale to będzie dobre. Patrzcie, jak to wygląda. Jo.
Gdy oni tam będą tak sobie uciekać, to teraz tu my wparujemy z bazuką. Tam ma być. Jak będziemy szli, to będziemy się tak powiększać. Przyszliśmy tu z bazuką, bazuką. Jeszcze ja i z bazuką przyjdę. Jeszcze ja tutaj z bazuką. Ja jeszcze tutaj z bazuką muszę wygooglować gun. I z gunem tu przyjdę. O nie, coś ja kliknąłem. O mój Boże, o, dobra. Już odklikałem. Gun. O, to się nazywa pistolet, widzowie. Widzowie, o chłopie, widzowie. Patrzcie na to. Okej, zobaczmy, jak to teraz wygląda na razie cały film. Ale to dziwne jest. Tylko jakbyśmy go rozjechali. Ale on siedzi. Wow, ale szybkie. Wow. I teraz my go tu postrzelimy. I teraz my będziemy... Więc widzowie, teraz nam muszę ustawić animację biegania i my pobiegniemy zabić zakiełbasić tego potwora. O, ale to będzie mocne. Ja to na razie muszę odłożyć, ale to z nami pobiegnie. Po prostu Mati pobiegnie. Ja i Mati.
I to tutaj będzie już. Wszystko jeszcze skrócę, bo my będziemy. Bo my w następnym zabijemy tego potwora. Ale to będzie mocne. Zabijemy tego potwora. I tutaj będzie. Na mieście to będzie. I ten potwór tu już będzie. On tu będzie się tak śmiał. A oni tu będą tak przestraszeni. Ale my będziemy za nim. Ja z Ganem, Mati i Mati. Tak widzę, dobrze słyszeliście, będziemy za nim dwóch Matich. Za mną i my w niego wycelujemy. Na następnym klipsie i będzie napis good ending. O nie, złą osobę dałem. No nie, nie, nie chcę tej osoby już. Szybko trzeba to zrobić. Ja tu z Gana do niego będę celował. No. W ogóle jeszcze Adam będzie tańczył na koniec endingu. I tu będzie żołnierz tak postrzelą. O nie, bo ja nie zapomniałem, że to trzeba wziąć. No i teraz będzie napis good ending. Przez cały lepszy. Good ending. I teraz będziemy tu wszyscy my, którzy będziemy tak robić.
A jak mówiłem, jeszcze Adam tu będzie. A ktoś jeszcze był w tej serii? Nie no. Dobra, tylko tyle tu będzie. Publikowanie zobaczymy, kiedy będzie nasz film. Pierwszy w kolejce. <laughs> Part 2. O, ale to zakiełbaszaście wygląda, o chłopie. Ej, naprawdę ma mega dobrą animację. To pa, widzowie. Nara.